Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku po raz pierwszy będziemy uzupełniać kolekcję PKO BP Ekstraklasa sezon 24-25, seria pierwsza od firmy Sport Zoo. Mam, moi kochani, dwa albumy. Jeden będzie na karty bazowe, drugi na karty specjalne. No i tutaj, moi kochani, w tym albumie pozwoliłem sobie już włożyć karty bazowe i zrobiłem to na takiej zasadzie, że cały jeden zespół będzie miał dwie strony. 12 kart bazowych plus 6 tych Club House. Także tutaj pierwszy zespół Jagiellonia. Brakują dwie karty bazowe jeszcze do kompletu. I teraz karty Club House. Mamy koszulkę. To jest numer 1, karta Club House, czyli tutaj. I co jeszcze mam z Jagiellonii? Czwóreczka, kapitan. Mamy kapitana Tarasa Romanczuka. No i tak to będzie, moi kochani, wyglądać. 6 kart Clubhouse będzie też razem z bazówkami, czyli dwie strony to są bazówki i karty Club House. Przewracamy i mamy zespół Śląska. Jeżeli chodzi o Śląsk, to bazóweczki są już wszystkie. Natomiast z kart Clubhouse mamy numer 9, czyli tam było 6, 7, 8, 9. Tutaj mamy koszulka wyjazdowa i kapitan z numerem 10. Mamy Petkowa, czyli też dwie karty Clubhouse są w albumie. Kolejna strona to jest Legia. Bazówki są wszystkie. Z kart Clubhouse mamy koszulkę domową, czyli ona jest jako pierwsza z tych kart specjalnych. Trener jest 18, czyli na sam koniec tutaj go wkładamy. Ok, czyli mamy Legię. Następnie z Pogoni nie mam jeszcze żadnej karty Clubhouse, a z bazówek mamy komplecik. Następnie Lech. Z Lecha też nie ma karty Clubhouse i brakują dwie karty bazowe tutaj.
Górnik. Z Górnika jedna bazówka brakuje i też nie ma nic jeszcze. Z Rakowa mamy jedną brakującą kartę bazową i karta Clubhouse jest koszulka wyjazdowa, czyli tutaj w rogu. Odwracamy. Zagłębie. Jedna bazóweczka brakuje tutaj na dole i mamy logo. Logo będzie miało numer, czyli 43, 4, 39, 40, 42, 43, 44, czyli logo będzie jako drugie z tych kart specjalnych. Koszulka domowa, logo, koszulka wyjazdowa. Tu był kapitan, na końcu był trener, no i tu jeszcze będzie karta chyba z kibicami, tak. Tutaj będzie karta z kibicami, tak to będzie wyglądać. Ok, mamy Widzew. Jeden brak i jest koszulka domowa, koszulka wyjazdowa i kibice. Czyli na razie najwięcej z Widzewa mam tych kart Clubhouse. Piast Gliwice. Bazóweczki wszystkie, kart Clubhouse nie ma. Stal Mielec. Dwie karty bazowe brakują tutaj i tu. I mam kibiców, czyli tutaj. Puszcza. Z Puszczy brakuje jedna karta bazowa, nie ma kart Clubhouse. Cracovia. No tutaj jest dużo braków. 5 bazówek brakuje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 kart brakuje, ale za to kart Clubhouse mam aż dwie sztuki. Kibice. I mamy trenera Kroczka. Ok. Następnie mamy Koronę. Tutaj brakują 3 karty bazowe. I mamy dwie karty Clubhouse. Koszulka domowa i kapitan Malarczyk. Przewracamy Radomiak. Tu mamy wszystkie karty bazowe, a z kart Clubhouse mamy logo i mamy kapitana Rafael Rossi.
Kolejna strona to jest Lechia i tutaj brakuje jedna bazóweczka. Z Katowic mamy wszystkie karty bazowe, nie ma żadnej karty Clubhouse. No i zostaje Motor, jedna bazówka brakuje i mamy trenera Mateusza Stolarskiego na karcie Clubhouse. Tak więc, moi kochani, no będzie naprawdę mega ciężko zebrać te karty Clubhouse. To już jest wiadome, trzeba dużo, dużo boksów retail kupić, żeby to zebrać. No i oczywiście też będą powtórki, więc nie obędzie się bez wymian. Także to jest pierwszy album z bazóweczkami i tymi kartami Clubhouse. A teraz będziemy wkładać karty specjalne. Zaczynamy tutaj z całymi tymi puzzlami. Pierwsza strona, numer 4, numer 7 i numer 9. Czyli na razie mam 3 kodziki. Następnie karty Next Gen. Z numerem pierwszym jest Jegor Macenko. Z kolejnym numerem nie ma dwójeczki, jest trójeczka. Samiec Talar, również Śląsk. Z czwórką Ziółkowski. Z szóstką Szala z Górnika. Z siódemeczką Trelowski z Rakowa. Następnie ósemeczka Sejk Zagłębie. Dziewiątka Amejaw z Piasta. Czyli na pierwszej stronie brakuje dwóch kart. Numer 10 nie ma. Numer 11 Knap z Cracovii. Numer 12, 13 nie ma. 14 Pięczek Korona. 15 Hofmeister również Korona. 16 Kikolski Radomiak. 17 nie ma i 18 Baranowicz z GKS-u Katowice. Czyli mamy 2, 3, 4, 5, 6 braków, jeżeli chodzi o karty Next Gen. Przewracamy i mamy karty Action Heroes. Numer pierwszy Jagiellonia Skrzypczak.
Z dwójeczką Kubicki, trójka Inc, Burak Inc ze Śląska, czwórki nie ma, piątki nie ma, szóstki nie ma, siódemka Kojoczaru z Pogoni, ósemki nie ma, dziewiątka Afonso Souza Lech, czyli tutaj 4 karty brakują. Dalej numer 10 Ishak z Lecha, 11 Josema Górnik, dwunastki nie ma, trzynastka Racowitan z Rakowa, czternastki nie ma, piętnastka Makowski Zagłębie, szesnastki nie ma, siedemnastki nie ma, osiemnastka Cybulski z Widzewa, czyli też tutaj 4 karty brakują. Numer 19 brakuje, 20 Chrapek z Piasta, 21, 22, 23 Radecki z Puszczy, 25 Gita Cracovia i 27 Dziekoński Korona, czyli tutaj 5 kart brakuje. Następnie 30 Peglow z Radomiaka, 31 Darigo Lechia, 34 Repka z Katowic i 35 Wójcik Motor, czyli też 5 brakuje. Ok, przechodzimy dalej i mamy karty z kilometrami. I tutaj jako pierwszy jest Romańczuk z Jagiellonii. Z trójeczką mamy Szotę ze Śląska. Szóstka Wszołek Legia. Ósemka Ulvestad Pogoń i dziewiątka Milicz z Lecha. Czyli 4 tutaj brakują karty. Następnie dziesiąteczka to jest Murawski Trzynastka to jest Svarnas. Czternastka Tudor. Piętnastka Mata. Szesnastka Dąbrowski. 23. Czyli tutaj mamy 18, 19, 20, 21, 22, 23 Abramowicz. 24 Jakuba. 25, 26, 27, 30, 31 Piła i 34 Wasielewski. Więc dość dużo tutaj, nawet nie ma co liczyć. Mega dużo tego brakuje jeszcze. Przechodzimy dalej. No już dużo tych stron nie zostało, więc chyba będę zmuszony, by dokupić coś. Teraz mamy karty Pride of the City. I co tutaj? Numer pierwszy Romanczuk. Trójeczka Pekhart. Czwórka Grosicki. Piątka Ishak. Szóstka Janża. Siódemka Svarnas. Ósemka Buric. Dziewiątka Hanouszek. Czyli tutaj jedna karta brakuje ze Śląska, zawodnik. Następnie jedenastka Getinger, czyli ktoś z dziesiątką nam tutaj brakuje. 12 Stępień. 13 Kakabadze. 14 Malarczyk. 15 Leandro. Holz. 16, 17 Błąd i ostatnia karta Król. Czyli dwie karty brakują z tych Pride of the City, więc to jest insert, gdzie prawie komplecik będzie.
No i moi kochani, zostają nam karty live. Je też będę wkładał do albumu, tak jak w tamtym sezonie. Z tym, że jak widzicie, dwie strony mi zostały, czyli 18 kart tylko włożę, a tutaj wszystkich jest kart ile? Już 22 sztuki, a idą kolejne, więc będę musiał dokupić strony. No i zaczynamy. Jedyneczka. Neugebauer z dwójeczką Luberecki i jego mam na karcie One of One również. Taki hicik. Dostałem w gratisie od firmy Sportzoo. Trójeczka Motor Lublin zespół. Dalej czwórka Leandro Rocha z Radomiaka. Orlikowski z Zagłębia. Krajewski Widzew. Wojtuszek Górnik. Leandro Radomiak i z dziewiątką Jakuba Puszcza. Przewracamy stronę i mamy zespół Cracovii. Następnie Brunesz z Rakowa, Gita Cracovia, Dziewiatowski Zagłębie, Leandro Rocha Radomiak, czyli kolejny raz się znalazł na karcie live, tutaj był wcześniej. Ojedele z Legii, Podolski Górnik, Berggren Raków i Lech Lisman. Tyle wejdzie, moi kochani. Te kolejne karty będę musiał dołożyć sobie później, czyli kogo mamy tutaj jeszcze? Walemarka, Mrozka, Bartosz i Ivi Lopez. Tak to, moi kochani, wygląda na ten moment.
Dość dużo braków jeszcze, zarówno tutaj, jak i w drugim albumie, więc czeka nas naprawdę ciężka przeprawa, żeby to w komplecie zebrać. Już nawet nie mówię o kartach specjalnych, bo te to zbieram tylko to, co uda się trafić. Tutaj może Wam jeszcze pokażę, kogo mam. Next Gen Ziółkowski z Legii. Letterology mamy Domańskiego z literką A. Następnie Abramowicz z literką C. Może tutaj to przesunę. I teraz złapię. O, teraz zoom będzie złapany. Abramowicz. Game Jersey Mraz z Motoru. Antoni Klimek MK z Widzewa. Kelman literka A Cracovia. Literka L Podolski. I z koszulek jeszcze Rossi z Radomiaka, Roberto Alves również Radomiak, Rondic Widzew, a z autografów Sypek z Widzewa, Pankow Legia, Piasecki Piast i Trojak Korona. Tak to, moi kochani, wygląda. Plus oczywiście tutaj ta one of one. I tak jak mówię, dla mnie najważniejsze jest zebranie podstawowych albumów, insertów, kart bazowych. To, co tutaj, to jest taki dodatkowy smaczek. Także to tyle. Dajcie znać, co myślicie odnośnie dzisiejszego odcinka. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.